Anita Lipnicka na wernisa kreska UM kreska A. Przyszedł T kreska John Porter. Anita Lipnicka, 42L. I John Porter, 67L. Byli par przez wiele lat, doczekali się córki. Para rozstała się jednak latem 2015 roku. Rok później piosenkarka zaskoczyła wszystkich informacją o swoim ślubie z artystą Markiem Grayem. Wygląda jednak na to, kreska obecny i były partner Lipnickiej jest w dobrej komitywie, o czym świadczy obecność Johna Portera na wernisa kreska u Marka Graya. Muzyk na wydarzeniu chętnie rozmawia równie kreska z Anit Lipnik. Jak widać, mo kreska nasi rozsta bez prania brudów i utrzymywa przyjazne relacje nie tylko z byb partnerk, ale tak kreska jej nowym ukochanym.